Nowa Warszawa Centralna, czyli stołeczny dworzec zmodernizowany. Co się zmieniło oraz najważniejsze, co na ten temat sądzą pasażerowie.
Zmieniamy oblicze ponad siedemdziesięciu dworców. Jeśli chodzi o dworzec centralny w Warszawie, to on zmienił się właściwie w całości. Odczyszczone, odmalowane i wymienione zostały wszystkie te elementy, które widzimy gołym okiem. Przestrzeń tej hali głównej wypełniły, my to nazywamy ice cube'y, czyli takie piramidki szklane, w których znalazła się działalność handlowa. Zupełnie nowy wizerunek kas biletowych, kafe poczekalnia czynna od kilku miesięcy. Nowe oświetlenie, zdecydowanie lepsze, informacje o tym, jak poruszać się po dworcu, jak dotrzeć do pociągu. Jeśli chodzi o perony, też odczyszczone, odmalowane i wymienione te wszystkie elementy, które widzimy gołym okiem. I system nagłośnieniowy, bardzo dobrze dzisiaj słychać komunikaty na dworcu centralnym. Tu jest zawsze dużo ludzi, którzy są zainteresowani tą sztuką i jeśli oczekują na pociąg, bardzo chętnie spędzą ten czas obcując ze sztuką właśnie. Wystawa, która dzisiaj funkcjonuje na dworcu centralnym, ta Paris d'Amour, to jest wystawa organizowana wspólnie z bankiem B N P Paribas.
Miałeś okazję widzieć dworzec centralny przed modernizacją.
Wiele razy.
I co sądzisz na temat tego, jak dworzec wyglądał kiedyś i jak wygląda teraz?
No kiedyś to była taka historyczna budowla w Warszawie, a teraz to, co się z nim stało, myślę, że dużo rzeczy można było zostawić.
Widziałam przed i widziałam po i moim zdaniem dużo nie jest zmienione.
Bardzo się zmienił od tego, co, co było wcześniej. Mieliśmy masę różnego rodzaju bud, każda inna od siebie. W tym momencie, gdy wejdziemy w podziemia, zauważymy jednolitość, porządek, zdecydowanie więcej światła.
To, że te szyby nareszcie są czyste i to, że te sklepiki, które tutaj się znajdują, przypominają w jakikolwiek spo-, sposób swoją estetyką e, przestrzeń, która zachęca do przebywania w tym miejscu.
It's very modern design ってるけど、どうですか？
ああ、うん。
日本と比べてどうですか？
え、ホームが綺麗でびっくりしましたって、なん、なんて。
Uh, he really surprised about that platform is very clean.
Na pewno jest dużo czyściej i to jest, jeżeli się codziennie przebywa, jest to dosyć znacząca <laughs> zmiana.
Podróżuję dość często, ale raczej, raczej złych, złych doświadczeń nie mam. No, czasami może troszeczkę za zimno w pociągu, ale, ale da się przeżyć.
Ostatnio, mimo tego, że były duże mrozy, pociągi jeździły w miarę dosyć punktualnie. Także oby tak dalej.
Helka Sienkiewicz z Warszawy Wschodniej do Kielc przez Piaseczno, Wartę, Radom Skarżysko-Kamienną odjedzie z toru ósmego przy peronie czwartym.